Serdecznie zapraszam Was do wzięcia udziału w nowym projekcie UnitedCyclists.com Secret of the Cycling Island, czyli rowerem przez Kubę. Przyjechaliśmy tutaj w celu nakręcenia filmiku promocyjnego, ale także wyznaczenia trasy, nowej trasy United Cyclists, nowej destynacji, do której będziemy od czasu do czasu zaglądać. Kuba jest rewelacyjna, trasa, w której jesteśmy w połowie, jest super. Na początku się troszeczkę bałem, ponieważ nie wziąłem pod uwagę żadnych wskazówek, tylko mapę i pokazałem palcem, pojedziemy tu, tu i tu i powinno być fajnie i było rewelacyjnie. Będziemy spać na białych plażach z lazurową wodą, przybijać piątki Kubańczykom, tańczyć salsę, pić rum Havana Club i spać w dżungli takiej jak ta, która jest tutaj, na hamakach, przy basenach i w wielu, wielu jeszcze innych zwariowanych miejscach. Kompletnie nowa jakość, kompletnie nowa faza, kompletnie nowa stylówka. UnitedCyclists.com na Kubie. Dzwońcie, piszcie, róbcie co chcecie. Ograniczona ilość miejsc, klasycznie kto pierwszy, ten najlepszą cenę będzie miał. A my tymczasem jedziemy głębiej w dżunglę i jeszcze głębiej w przepiękne góry. Dziękuję.